Szczęść Boże, na dzisiejszej lekcji chciałem przedstawić Jezusa jako kapłana. Kapłaństwo było znane od wielu czasów i istnieje w prawie każdej religii. W Starym Testamencie przed narodzeniem Jezusa kapłani mieli dwa zadania. Pierwsze to sprawowanie kultu, drugie to posługa słowa. Najpierw zajmijmy się tym sprawowaniem kultu. Co to znaczy, że kapłani sprawowali kult? A mianowicie takie rzeczy. Ten przedmiot to Arka Przymierza. Tutaj ludzie gromadzili się przy arce, która była w centrum świątyni, miejscu świętym świętym, i przy arce modlono się, tym modlitwą prowadzili kapłani, opiekowali się arką. Kapłani przewodzili modlitwą i składali ofiary na ołtarzu całopalenia, takim jaki widzimy na tym zdjęciu. Kapłani byli też odpowiedzialni za posługę słowa. Przyjrzyjmy się teraz drugiej ich funkcji. I mianowicie czytali tę księgę. To jest Tora, czyli prawo żydowskie. 5 pierwszych ksiąg Pisma Świętego, które są najważniejszą księgą dla wszystkich Izraelitów. Kapłani ogłaszali prawo i je interpretowali, odpowiadali na pytania wiernych, ale także, uwaga, ponieważ prawo mówiło, jak należy postępować, byli też sędziami. Rozstrzygali spory co do tego, jak należy żyć i działać. Ale co to jest ofiara? Mówimy, kapłaństwo jest związane z ofiarą. To składanie darów Bogu, którego celem jest pokuta lub przebłaganie, oddanie Mu hołdu, poddanie się Jego woli, prośba o Jego przychylność. W czasach przed Jezusem w świątyni w Jerozolimie składano ofiary z płodów ziemi, na przykład z chleba, mleka, wina, ziół, traw, albo też ofiary ze zwierząt. Trochę to okrutne, ale zabijano baranki bądź gołębie i spalano na ofiary Panu Bogu. Trochę później prorok Izajasz mówi o słudze pańskim, który złoży wyjątkową ofiarę. Że będzie to człowiek, który będzie cierpiał i będzie bardzo upokorzony i poniżony, ale zamiast tradycyjnych darów złoży ofiarę z siebie samego za grzechy wszystkich ludzi. I uwaga, to proroctwo Izajasza wypełniło się w osobie Jezusa. Tyle, że nie było na tradycyjnym ołtarzu, na którym składano ofiary, zabijano zwierzęta, ale tym ołtarzem, na którym złożono tę ofiarę, był krzyż, kiedy Jezus umiera. I to właśnie ta ofiara była tą, którą wypełniła proroctwo. Czym się różniła? Ofiary Starego Testamentu były trochę niesprawiedliwe, bo dlaczego krew zwierząt ma oczyszczać grzechy człowieka?
Kapłan składał za konkretnie ludzi konkretne ofiary i nie były odpuszczone wszystkie grzechy w ten sposób. Natomiast na ofiarze na krzyżu zostają zgładzone wszystkie grzechy, dlatego że jest to ofiara, która daje życie, ofiara doskonała. Dlaczego doskonała? Bo osoba, którą złożono na ofierze, nie miała żadnego grzechu, była nieskalana i nieskażona. Kimś takim był Jezus. Składając tę ofiarę, Jezus ustanowił nowe przymierze. Co to znaczy to nowe przymierze? A mianowicie, jeżeli niebo, stan życia z Bogiem, a z drugiej strony mamy ziemię, nowe przymierze to nic innego jak zbudowanie mostu, który połączy jedną i drugą rzeczywistość w taki sposób, że ludzie z ziemi będą mogli mieć przystęp do Boga, będą mogli Go poznawać, kochać, razem z Nim być. Grzech, który oddzielał nas od Boga i który niszczył naszą przyjaźń, poprzez tę doskonałą ofiarę Jezusa zostaje zgładzony, zostaje zapomniany. Dzięki temu ludzie mogą przystępować do Boga. Eucharystia jest pamiątką tej ofiary. W każdej z nich wspominamy i uobecniamy to, co się zadziało na krzyżu. Warto też pamiętać, że w czasie Eucharystii uczestniczymy w kapłaństwie Chrystusa, składając duchowe ofiary. Radości, smutki, niepowodzenia i sukcesy. Najcenniejszą ofiarą jest nasze życie religijne. Tak uczestniczymy w kapłaństwie Chrystusa.